Siemanko widzowie, na dzisiejszym odcinku na moim kanale będziemy sobie robili jakby taki poradnik, jak zrobić taką animowaną, bardzo ładną tapetę, więc zaczynamy i na początku sobie wchodzimy w Microsoft Store'a i sobie pobieramy taką aplikację pod nazwą Lively Wallpaper, nie? I gdy już sobie ją otworzycie, to sobie ją otwieracie, nie? Czekajcie, ona mi się musi odpalić na razie. Ok, mamy ją tutaj o ten i teraz sobie wchodzimy w Google'a. O, teraz zapraszam was w ogóle na live'a i klikamy, wchodzimy sobie na stronę Lively, Lively i nie, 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 your, czekajcie, your animated, czekaj, your, my, my life wallpaper, o, sorry, przepraszam, trochę mi się pomyliło. I gdy już to się zrobi, to sobie wybieracie jakąś, którą, która wam się bardzo podoba. Ja sobie na przykład, mi się podobały na przykład te koty właśnie i ja to zrobię na przykładzie tych kotów, albo na przykład na takie, na takie coś. Klikamy sobie H D Download i teraz macie to. Teraz sobie wchodzicie w te wallpapers, otwieracie sobie pliki i czekajcie, to muszę zrobić i wam powiem, jak to przełożę. Ok, i gdy sobie wkleicie jakby ten plik tutaj do tego, to yy, patrzcie, macie już coś takiego i teraz na przykład nie wiem, nie musicie wybierać żadnej nazwy, klikacie sobie po prostu zatwierdź. I teraz wam się to ładuje tutaj. I macie. I teraz macie, już wam się to załaduje od razu i proszę bardzo, macie taką ładną tapetę. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie każdemu. No i do następnego.